Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu i tak bardzo, bardzo na szybko, dlatego że czas mnie goni, mam ze sobą swoje pudełka, wrzuciłam jakiś serek wiejski, jakieś jabłka i lecę na paznokcie. Mało czasu, dużo rano się działo, więc musiałam dużo rzeczy zrobić, ale dobra, nie przedłużając, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie, zapraszam na kolejnego vloga. Wczoraj vlogaska nie było, o czym Wam powiem też dlaczego i dlaczego po prostu nie sięgnęłam wczoraj po aparat. Niemniej jednak lecę, zabieram Was ze sobą i zapraszam do oglądania.
Patrzcie, w Rossmannie są promocje na świece. Ja już mam nowe pazurki. Takie piękne, zobaczcie. I jest też kalendarz adwentowy. 79,99. Super, ze stówki. Świece też w fajnej cenie. Patrzcie, jaka ta piękna, z naturalnego wosku. Aroma. Fajne opakowania. I zobaczcie, są też świąteczne piżamki dla dziewczynki <laughs> i dla chłopca. Patrzcie, co kupiłam Nelci w Rossmannie. Słuchajcie, później wam nie pokażę, bo będę chciała to schować. Jedna rzecz to już pewnie będzie na święta, a druga myślę, że dam po prostu jej na Leo urodziny. I tutaj jest kolorowanka wodna, a pod spodem, <laughs> nie wiem, czy mi się uda, czekajcie wam pokazać, jest memory. O, zobaczcie. Także kupiłam jej kolorowankę wodną i memory, to w ogóle było na promocji po 12,99 i 14,99, także na pewno Nelcia się bardzo, bardzo ucieszy.
No i powiem Wam, moi drodzy, że mróz nas dzisiaj przywitał, ale do każdego, z kim się dzisiaj widziałam, mówię, no tak, taka kolej rzeczy, koniec listopada. Dobra, pokazywałam Wam w Rossmannie szybko tak pazurki, piękne, takie mieniące, bardzo fajne. No i jesteśmy już w Tykocinie, szybko muszę, słuchajcie, kilka rzeczy dosłownie kupić i potrzebuję sos sojowy, bo ja teraz dodaję właśnie sos sojowy, szczególnie do tego mojego makaronu, wiecie, konjak, spaghetti, który teraz bardzo, bardzo często jadam, a sos sojowy mi się skończył, więc potrzebuję sos sojowy i jeszcze tam kilka rzeczy, także lecimy tutaj do naszego sklepu w Tykocinie.
Kochani, zobaczcie, przyszły zaproszenia Leosia i wzięłam jedno, bo Leo za chwilę z Krzyśkiem jadą na trening i zawiozą po prostu kolegom te zaproszenia. Zobaczcie, zaproszenia wyglądają tak i tutaj już możecie domyślić się, jaki będzie motyw przewodni. Jeszcze później pokażę Wam dodatki, które też dzisiaj do nas dotarły, więc zobaczycie mniej więcej, jak to będzie wyglądało na urodzinach Leo, ale zaproszenie jest super, zobaczcie. Mega, mega nam się te zaproszenia podobają. Tak wyglądają, także zaraz wypiszemy i Leoś zabierze na trening.
No i dobrze, chłopcy pojechali na trening, ja jestem z Nel, zaraz Wam tu coś ponagrywam. A odnośnie tego kwiatka, bo tam Krzysiek Wam nie powiedział, że przy kasie po prostu, jak się dowiedzieliśmy o cenie tego kwiatka, to jeszcze pobiegł szybko i wziął mojej mamie monsterę. My już mamy monsterę, więc wziął mojej mamie monsterę, więc wszyscy bardzo zadowoleni. Tylko powiem Wam, że się strasznie wkurzam teraz na tę doniczkę, bo ona mi tutaj kompletnie do korytarza nie pasuje i trochę mnie denerwuje. No i gdzieś muszę kupić piękną, ładną, albo złotą, albo srebrną doniczkę, wiecie, jakąś taką w miarę ładną, elegancką, no bo to nie za bardzo tutaj mi pasuje. Dzisiaj też rano tak szybko wybiegłam, a w międzyczasie też robiłam sobie maseczkę, używając Foreo UFO i tak, zostawiłam to wszystko tutaj. Nagrywałam też Insta Stories dla Was właśnie o maseczce o UFO z Foreo, bo na Black Friday na Notino super promocje będą, także to. I słuchajcie, przygotowałam już sobie ten zapach, bo postanowiłam, że na razie go nie wrzucam do kontaktu. Podłączymy dopiero do kontaktu, jak skończą nam się te jabłuszka. Ja uwielbiam, to są najlepsze patyczki zapachowe, po prostu każdemu polecam. Wiele z Was pisze, że są mało wydajne, ja uważam, że są bardzo wydajne jak na taką cenę. Zobaczcie, ja nawet już nie pamiętam, w którym vlogu ja otwierałam te patyczki, a one jeszcze cały czas są i już tak sobie myślę, mam ochotę, żeby się skończyły, bo już chciałabym wypróbować to. Bo jestem też bardzo, bardzo ciekawa, a tutaj akurat mamy kontakt, więc na pewno ten zapach sobie włączymy tutaj do kontaktu w korytarzu.
Moi drodzy, tak, co ja Wam chciałam powiedzieć? Właśnie, już wiem, co Wam chciałam powiedzieć. Chciałam Wam powiedzieć, że rozstania są straszne, rozstania są okropne. Jak ja nie lubię pożegnań, jak ja nie lubię rozstań. Wczoraj Wam nie nagrywałam, o, już wiem, miałam Wam powiedzieć też, czemu wczoraj nie nagrywałam. Dlatego, że miałam dużo rzeczy do zrobienia, no i wczoraj też poleciał, wyjechał nasz teść, poleciał do Londynu, wrócił do siebie i powiem Wam, że ja nie cierpię pożegnań i widzę, że Leoś ma to po mnie, od razu się wzrusza, od razu po prostu łzy ciekną po policzkach. Ja oczywiście jak żegnałam się z teściem, to się popłakałam, teść też się wzruszył i żeśmy tak sobie popłakali, słuchajcie, także pożegnania, rozstania są straszne. No powiem Wam, że teść był z nami dość długo, a to minęło po prostu tak, jak pstryknięciem palca, naprawdę. Będziemy bardzo za nim tęsknić i powiem Wam, że naprawdę to był bardzo fajny czas, a najważniejsze to też było usłyszeć od mojego teścia, że wyluzował, że odpoczął, że spędził z nami wspaniałe chwile, wspaniały czas i teraz może wracać do pracy, do tamtej, wiecie, jak to się mówi, do swojej, jak to się mówi? Czekajcie, zapomniałam. Do swojej teraźniejszości, tak? Czy do swojego życia, do swojej rutyny, o może tak. Więc teść już poleciał. No i tak, kochani, tak to wygląda. A ja wczoraj bardzo dużo też spędziłam czasu przy komputerze, trochę też sprzątałam, więc mówię, a dobra, odpuszczam, przecież nic się nie dzieje. Słuchajcie, w ogóle patrzę, że przyszła do mnie jakaś też paczka. Krzysiek dzisiaj był wcześniej, był przede mną i to chyba jest kalendarz adwentowy od Sinsay. Ja w zeszłym roku miałam kalendarz adwentowy od Sinsay z biżuterią, ale ten jest jakiś nawet duży, więc jestem ciekawa, co to za kalendarz, więc może go sobie później razem otworzymy. I tak, dobra. Pokażę Wam, tak jak Wam mówiłam, też te ozdoby, które przyszły do Leo. Może ktoś z Was się zainspiruje. Ja wszystko zamawiałam na Allegro.
A no i słuchajcie, tak teraz właśnie jeszcze patrzę, że przyszły do mnie nowości z Bath & Body Works i pokażę Wam również tutaj, dlatego że między 17 a 19, tak, jest wielka promocja na wszystkie balsamy i kremy, 35 zł zamiast 80 i jak to pachnie, słuchajcie, to jest po prostu szok, ale ten zapach chyba będzie moim ulubionym. Kashmir i Snowflakes. No, powiem Wam w ogóle opakowanie, zobaczcie jakie piękne. To już mam, ale tak chciałam Wam jeszcze pokazać, że teraz macie wszystko między 17 a 19 za 35 zł, więc warto, naprawdę warto. Winter Candy Apple, no, ciekawa jestem, ale zapach jest po prostu przepiękny, boski.
Dobra, słuchajcie, stanę sobie tutaj, ale wy chyba nie widzicie, o, nie widzicie tego kartonu, tylko ja tak właśnie na niego teraz spoglądam i chyba go trzeba inaczej otworzyć. O, w ten sposób, <laughs> czekajcie, tutaj jestem, w ten sposób go sobie otworzymy. Dobra, czekajcie, postawię go sobie tu.
O, i co? Otwieramy. No zobaczymy, czy będzie to kalendarz z biżuterią. O wow! Słuchajcie, to nie jest tylko kalendarz, a napisali mi, że wyślą mi kalendarz Sinsay. Wow, ale to nie tylko kalendarz. Już widzę, że tu mamy coś innego. Jest poduszka, jest poduszka, kochani moi. O, jaka fajna! Zobaczcie, jaka mega poduszka. O, i są kalendarze chyba. Także taka piękna poducha. Piękna jest, przepiękna, przemilutka, przefajna. Zobaczcie, taka fajna. One są teraz dostępne właśnie w Sinsayu. Super. No właśnie, i zobaczcie, jeszcze czerwony, klasyczny, piękny kocyk, żeby nie było. Proszę bardzo, jaki ładny. 160 na 200. Fajnie to będzie wyglądać w połączeniu z tą poduszką, także dziękuję Sinsay. O, i widzę kalendarze adwentowe Sinsay i tutaj mamy Surprise Toys, czyli jakiś z zabawkami chyba, słuchajcie. Mamy napisane Surprise Car. To chyba samochodziki jakieś będą, ale czad, będziemy z Leo otwierać i z Nelcią. I tu mam jeszcze jakiś, dwa takie mam. Pewnie jeden dla Nel, drugi dla Leo, zobaczcie. Dwa takie kalendarze, ale super, dzięki Sinsay. I już widzę, tak, już widzę, że to jest biżuteria. Dlatego, że jeżeli oglądaliście mój vlogmasek w zeszłym roku, to otwieraliśmy ten kalendarz i była super biżuteria, naprawdę fajna biżuteria. A że teraz moja księżniczka jest już troszkę starsza, to myślę, że niektóre rzeczy będą też Nelci, typu jakaś bransoletka ze śnieżynką. Bardzo fajny ten kalendarz był w zeszłym roku, także dziękuję Sinsay, proszę bardzo. A tu jest jeszcze jakaś kartka, czekajcie. Oj, biorę, dobra. O, magia świąt Sinsay. Odliczanie do świąt czas zacząć. W grudniu każdy dzień rozpocznij od niespodzianki. Już czas, by przygotować się do świąt, a oczekiwanie umilą Ci kalendarze Sinsay, w których znajdziesz, no właśnie, co takiego? Dzięki Sinsay raz jeszcze. Piękne są te kalendarze. I mamy tutaj zapewne właśnie samochodziki. Mega. Mega, naprawdę. No i poducha też mi się bardzo podoba, także o, widzicie, razem otworzyliśmy moją dzisiejszą przesyłeczkę. Okej, jestem. Za pamięci jeszcze co Wam chciałam powiedzieć, to to, że słuchajcie, to jest mój już kolejny słoiczek perfum inspiracji od Paryskie Perfumy, numerek 18 Prada Candy. O Jezu, jaki to jest piękny, cukierkowy, otulający zapach. O matko. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj właśnie się nim popsikałam. Będę miała chyba dla Was też jakąś promocję na paryskie perfumy, także
Niedługo we vlogu Wam o nich coś więcej opowiem. A dlaczego mówię o tym zapachu? Dlatego, że dzisiaj właśnie się nim wypsikałam i dziś już było tak mroźnie, a płaszczyk mam taki pikowany, dziś miałam na sobie kremowy płaszczyk z futerkiem tutaj i popsikałam sobie perfumy tu i tu i to futerko tak pięknie pachniało. A szczególnie teraz jest, wiecie, wchodzi sezon, już dawno powinien być sezon na czapki i szaliki, ale ja Wam powiem szczerze, że chyba tylko raz miałam na sobie tą moją taką dużą chustę. I ja uwielbiam, jak jest mróz, jak jest zimno, otulić się szalikiem i poczuć wtedy ten piękny zapach perfum. Także 18 od Prada Candy, ale tak jak mówię, poczekajcie, bo jeszcze Wam o tych perfumach na pewno na dniach, myślę, opowiem coś więcej. Będą też kody rabatowe, więc jeżeli jesteście zainteresowani paryskimi perfumami, to tak, kochani, to już niebawem. A co jeszcze chciałam Wam powiedzieć dzisiaj, to to, że ja cały czas katuję swój serial turecki. Dzisiaj nawet na paznokciach, jak rozmawiałyśmy, to polecanko było, polecałam, bo naprawdę ten serial, powiem Wam, że ja obejrzałam wiele, naprawdę wiele tureckich seriali, ale ten, Miłość i Przeznaczenie, chyba będzie moim numerem 1. Nie pytajcie już, na którym odcinku jestem, bo ostatnio trochę nocy znowu zarwałam na 108 czy 107, tak, kochani. I powiem Wam, że chyba przebija mi tutaj Wieczną Miłość, mój ukochany serial i wiele, wiele innych. Ten, który Wam też ostatnio polecałam, który oglądałam na Netflixie, zresztą ten sam aktor główny gra w tym, jak i w tym serialu tureckim i powiem Wam, że no ten serial jest naprawdę wow. Także często mnie pytacie, Miłość i Przeznaczenie. Dobra, kochani, pokażę Wam tak, co tutaj Leosiowi zamówiłam, więc oczywiście motyw przewodni piłka, piłka nożna. Wiecie, że Leoś jeździ na turnieje, gra w piłkę nożną, zbiera karty piłkarskie, ogląda mecze. Leo, słuchajcie, przestał oglądać bajki już od naprawdę jakiegoś czasu i ogląda mecze po prostu. Tak, także słuchajcie, takie kubeczki, wszystko od jednego sprzedawcy. Taka siódemeczka na tort i od razu Wam pokażę ten opłatek na tort. Opłatek na tort będzie w formie takiego zielonego boiska. Jest jadalny, fajny, trochę o nim tam też poczytałam, także to będzie na wierzchu tortu. I zobaczcie, i taka świeczka z piłeczką. No i do tego oczywiście tradycyjnie serwetki, takie, obrus. Ja zawsze biorę taki obrus na nasz duży stół, bo wtedy mi się wydaje, że tak jest bardziej no fajnie, tak urodzinowo, bo wiecie, drewniany stół czy zwykły obrus, a jak dam jeszcze taki gadżeciarski właśnie z piłką nożną, no to będzie całkiem fajnie. I jeszcze takie talerzyki, więc cały zestaw, zobaczcie, z piłką nożną. Myślę, że Leo będzie bardzo, bardzo zadowolony. W ogóle Krzysiek też już zamówił
Już zamówił jakiś czas temu jedną część prezentu dla Leo, więc myślę, że się będzie bardzo, bardzo cieszył i jak już dostanie ten prezent, też związany właśnie z kartami, z piłką nożną, to na pewno Wam pokażemy, może też będziecie chcieli się zainspirować. O, może tak. To nie współpraca, to Krzysiek sam wynalazł, Krzysiek sam zamówił, także może Wasze dzieci też się interesują piłką nożną, no to myślę, że fajny pomysł właśnie na święta, czy na Mikołajki, czy też na urodziny, na co tylko, kochani, chcecie. Dobra, jest dość późno, ale powiem Wam, że jak ja dzisiaj siedziałam na paznokciach, to mi się po prostu oczy zamykały i chyba sieknę sobie jeszcze czarną kawę. Wiem, że już jest późno i mogę nie spać w nocy, ale po prostu tej kawy potrzebuję. A jaki jest plan na jutro? Na jutro plan jest taki, że moi drodzy, ostatnie zakupy spożywcze. O właśnie, ostatnie zakupy spożywcze, ostatnie składniki na tort muszę kupić. Jeszcze taki jeden prezent chcę Leosiowi dokupić. Zaraz Wam pokażę, bo ten tort, robimy ten sam tort, który właśnie Krzysiek robi. Ten tort, który był robiony na urodziny Nel, dlatego że on był po prostu przepyszny. On ma na Thermomixie, słuchajcie, ocenę 4,9 i to jest dokładnie, zobaczcie, już Wam pokazuję ten tort. I on jest naprawdę sztosik. Także ten tort, na to pójdzie ten, wiecie, opłatek, boisko i myślę, że będzie fajnie wyglądać. O, pewnie zobaczyliście, która jest godzina 17:51, więc kawa, a później o 19:00 oczywiście kolacja. Moja bardzo wymyślna. Teraz słuchajcie, muszę dużo wymyślać, jeżeli chodzi o jedzenie, dużo komponować, dużo wymyślać, dlatego że jem bardzo, bardzo mało składników i muszę po prostu się przyłożyć, żeby coś dobrego sobie z tego wykombinować. Sos sojowy kupiłam, także może pokażę Wam jeszcze moją kolację. No i tak jak mówię, jutro takie ostatnie zakupy przygotowawcze, trochę składników do tortu, bo jutro Krzysiek będzie właśnie robił tort. Jeszcze jeden prezent Leo muszę kupić, jakieś tam przekąski dzieciakom, typu kabanoski, serki. Chyba kupię już takie, wiecie co, małe naleśniczki gotowe. Mam dżem, mam nutellę, mam owoce. Zrobię fajną sałatkę, pyszną, taką owocową z miodem, także jakiś już tam plan jest, wszystko zaplanowane. Tak jak mówię, patrzcie, jutro piątek, sobota, o tak czas minął i urodziny Leosia. No, dobra kochani, i to chyba by było na tyle. Myślałam, czy nie odpowiedzieć z Krzyśkiem jeszcze na jakieś pytanko, ale tak jak mówię, on jest na treningu, później jak oni wracają z tego treningu, to już kolacja, ogarnianie dzieci, ja im swoją kolację, potem montaż filmu, dzieci idą spać, więc już pewnie dzisiaj, dobra, a Boże, widzicie, zawsze, patrzcie, która jest godzina? 17:52, a ja dostałam akcept współpracy ze świecami. Pokazywałam Wam świecę Rawina, bo pytacie o te świece, to są sztosy totalne. Piękny zapach sojowy z drewnianym knotem i właśnie dostałam akcept na post na Instagramie i dostałam, jest zielone światło, możesz publikować Rawinę świecę. Dobrze, więc będę publikować świecę teraz.
Zostawcie serduszko, jeżeli mnie nie obserwujecie. BOOGIESILVER, jestem na Instagramie, to już pewnie zobaczycie ten post. Ja go też w ogóle, słuchajcie, przed chwilą opisałam, przed chwilą też wysłałam właśnie w międzyczasie do akceptu. Także patrzcie, godzina 18, jest akcept, jest zielone światło, leci post. Także o, tyle chyba, bo się wybiłam już z tropu. A, chciałam jeszcze odpowiedzieć na jakieś pytanko może, bo jak już sobie tutaj siedzimy i rozmawiamy, o, tu, coś mi się tu włączyło. Jak już siedzimy sobie, rozmawiamy, to odpowiem sobie na pytanko, bo tak jak mówię, Krzysiek już wróci późno. Może jakieś jest tu pytanko do mnie i może jutro sobie odpowiemy na te pytania, chociaż jutro będzie tort piek przy torcie. A właśnie, a ja jutro nie nagrywam, bo jutro jest piątek, czyli w sobotę. W sobotę. Pewnie z przygotowań pokażemy Wam tort, coś tam nagramy, może będzie długi vlog, może krótszy, zobaczymy jak to będzie. Dobra, bo już tu przeleciałam, a na jakieś pytanie z chęcią bym jeszcze odpowiedziała, bo mam sekundkę i tak jak mówię, idę robić kawkę. Dobra. Okej. Dobra, wszystko na razie jest do mnie i do Krzyśka. Dobra, tutaj jest pytanie, które myślę, że, na które myślę, że mogę odpowiedzieć, no bo nasza odpowiedź będzie brzmiała tak samo, czy jesteśmy osobami wierzącymi. Ja już o tym mówiłam bardzo często w moich Q&A, ale te pytania też się gdzieś tam powtarzają, więc my, ja, jak i Krzysiek, jesteśmy osobami wierzącymi, ale nie praktykującymi. Wierzę w Boga i po prostu nie chodzę do kościoła co niedziela. Nie spowiadam się, po prostu wierzę w Boga, ale już w Kościół troszkę mniej. Także jesteśmy osobami wierzącymi, ale nie praktykującymi. O, może tak. Dobra, i szukam jeszcze. Dobra, i mam kolejne pytanie, pytanie tabu. Pytanie, czy wstydzisz się chodzić bez biustonosza w domu i poza domem? Słuchajcie, ja Wam kiedyś o tym opowiadałam. Przypomniało mi się teraz gdzieś w jakimś takim chyba filmiku Me Time, czyli taki relaks dla mnie, tak mi się przynajmniej wydaje, albo to były jakieś też pytania i odpowiedzi. I ja tam Wam odpowiadałam, że ja bardzo lubię po przyjściu z domu od razu ściągnąć biustonosz i czuję się wtedy tak wolno, dobrze i wygodnie. Ktoś tam pisał, a bo pewnie źle dobrany biustonosz, ja w biustonoszu czuję się super. Ja bez biustonosza po domu jak najbardziej, bardzo lubię chodzić i słuchajcie, czuję się bardzo komfortowo, bardzo luźno i bardzo dobrze, więc jeżeli nie muszę, nie nagrywam albo coś, chociaż czasem też nagrywam i bez, o, tabu, ale ja Oczywiście chodzę, nie wstydzę się chodzić bez biustonosza w domu, natomiast poza domem tego nie robię, nie chodzę. Może gdyby, wiecie, mój biust był piękny, jędrny, wiecie, młody, dlaczego i nie? Nie mam z tym problemu, nie przeszkadzają mi dziewczyny, które nie noszą biustonosza, którym gdzieś tam, wiecie, prześwitują sutki na przykład, absolutnie mi to nie przeszkadza, ale ja siebie po prostu bez biustonosza nie widzę. Chociaż mam dwa takie kombinezony krótkie, w których, słuchajcie, nie noszę i byłam kilka razy gdzieś tam, jak byłyśmy na wakacjach właśnie bez, ale nie, w domu bardzo dobrze się czuję bez biustonosza, natomiast na zewnątrz, jak to się mówi, na ulicy, <laughs> jak wyjdę z domu, mam biustonosz, raczej nie pomykam bez biustonosza, ale w domu tak lubię i się nie wstydzę i jest mi bardzo, bardzo wygodnie. Natomiast poza domem już nie czuję takiej potrzeby, przede wszystkim wygoda w domu, wiecie, relaks, komfort i tak jest najlepiej. Dobra, już, bo się rozgadałam, już takie, wiecie, plotę rzeczy. Teraz też jem dużo, dużo mniej kalorii, słuchajcie, dużo wody piję i czasem mam takie wrażenie, że już pod koniec dnia to wiecie co, ze mną to się nie dogadacie po prostu, bo już takie głupotki lecą i tak, no. A jeżeli chodzi o w dalszym ciągu o tą moją dietę, tak jak Wam mówiłam, się rewelacyjnie. Powiem Wam szczerze, że kilogramy lecą, więc to jest to, czego ja bardzo chciałam, na co ja bardzo liczyłam, więc kilogramy w dół, uśmiech na twarzy i lecimy dalej.
No i moi drodzy, pokażę Wam jeszcze szybciutko moją kolację. Pomidory z cebulą, proszę bardzo. Pierś z kurczaka, makaron koniak, cebulka, pieczarki, brokuł taki al dente, trochę koperku i sosu sojowego. Także tak to proszę bardzo, wszystko się prezentuje. No i tym smacznym akcentem żegnam się z Wami. No i co? Do zobaczenia w kolejnych vlogach. Hej, pa pa!